Cześć, siema, z tej strony Szczoty i kanał Bez Spiny. Ja was witam w Pro Evolution Soccer 2020, tryb myClub. Tak, rozpoczynamy w tym roku sezon od Pro Evolution Soccer. Na ekranach właśnie złota piłka, pierwsza tam, pierwszą, którą dostaliśmy tam za ukończenie tutorialów tam i tak dalej. Questa, środkowy obrońca argentyński, 80 overalla, dołączył do naszej ekipy, a teraz coś grubszego kalibru, czarna piłka, jeden z zawodników z drużyn, które współpracują z Konami. No i do naszej ekipy dołączył wielki, wielki Polak, rodak, lewy, jak widać Bayern Monachium. No i rozpoczniemy sezon, nawet fajnie wygląda, rozpoczniemy sezon z Robertem Lewandowskim, no pewnie będzie naszym kapitanem. No fajnie, fajnie, wiadomo, można było tam trafić czy Cristiano Ronaldo, czy kogoś innego, ale Robert Lewandowski, 90 overalla, wygląda świetnie. Na rozgrzeweczkę zagrałem sobie pierwszy mecz z São Paulo, to jest z botem. W São Paulo tam gwiazdą Eden Hazard, jak było widać.
It is
No i tak sobie na przetarcie, żeby też tam te bonusy sobie odebrać, zagraliśmy meczyk z botem.
Boya.
W 9. minuta, taka składna, fajna akcja, nawet nie wiem na jakim poziomie trudności. Wrzutka tam do Roberta Lewandowskiego, ten bardzo ładnym szczupakiem pakuje piłkę do bramki i mieliśmy 1-0.
And what a contribution from the man. I had a feeling he might do something.
Lewandowski już robił różnicę. Kolejna koronkowa akcja, 27 minuta, świetne podanie do lewego, puścił takiego szczurka i znów od słupka wpada bramka, prowadzimy 2-0. Tutaj bot raczej nie był zbyt trudny. Kolejna akcja, tym razem tutaj do środeczka szybko piłka poszła. Już uprzedzę, tym razem nie Lewandowski, oczywiście on poluje na hat-tricka, ale Bassano otrzymał fajne podanie i finezyjny strzał przy słupku sprawia, że wychodzimy na 3-0. Bassano, no tam 60 overalla plus, no ale chłopak pięknie tą piłkę zapakował.
Lavernia.
78 minuta. Kolejna akcja, tutaj nie było do kogo podać, ale tam z prawego borda skrzydła pięknie wrzucił do Lewandowskiego, a ten sobie przyjął na klatkę, <laughs> no i z najbliższej odległości wpakował piłkę po raz trzeci w tym meczu do siatki.
2 minutes time. Lavernia.
Jeszcze w końcówce lewy mógł strzelić kolejnego gola, tym razem się nie udała. Bardzo fajna interwencja, nawet taka miła animacja bramkarza. Wygraliśmy taki meczyk z komputerem na przetarcie 4-0. To jest meczyk kolejny w ramach tego Online Challenge Cup, chyba tak się tutaj nazywa. Tutaj za każde po prostu chyba bez względu na wynik farmi się te GP pointsy, za które potem można otwierać te piłki. Jak było widać u kolegi tam niesamowity skład już na początku, bo tam był i Kante, i Oliver Kahn. No coś niewiarygodnego. Ronaldinho, Messi tutaj w końcówce mógł wyjść na prowadzenie, ale się nie udało. Ogólnie pierwsza połowa bardzo nudna, ja bez strzałów, no ciężko. No to był pierwszy mecz online i to było bardzo ciężko. Jak widzicie, 86 minuta, 87 za chwilę. Mi się udało zrobić jedną z nielicznych akcji. Tam <laughs> Lewandowski świetnie znalazł się w polu karnym, puścił takiego szczurka. No bramkarz był bez szans, już się cieszyłem, mówię, kurczę, online, pierwsze uda się wygrać, może się uda wygrać pierwszy mecz online. No ale niestety nie jest to wszystko takie łatwe. <laughs> Co ja wam mówię, no Kiko Glitch niczym FIFA. Kiko Glitch niczym FIFA. Messi strzelił, poszło rykoszetem po obrońcy. No i 1-1. Szybka odpowiedź rywala. Leo Messi się bardzo cieszy. <laughs> No nie ma co. No, rywal szybko odpowiedział. No i ten meczyk ogólnie skończył się 1-1. Jak mówię, nafarmiliśmy tutaj 10 tysięcy tych GP pointsów. W drugiej połowie grają dużo lepiej, no ale wiadomo, Lewandowski naprawdę robi różnicę i dopiero w końcówce spotkania udało się postrzelać goli. Szkoda, że się nie udało wygrać. Mam jeszcze jedno pytanie tutaj do bardziej, że tak powiem, zaawansowanych czy bardziej doświadczonych graczy PESA. Mordeczki, kiedy otwierać te piłki za te GP points? Ja na razie farmię, nic nie otwieram, czekam na wasze rady. Mam też tam parę tych myClub pointsów. Napiszcie w komentarzach albo na moim fanpage'u, na Facebooku, co ja mam z tym zrobić. Na razie to farmię, na razie to zbieram. Mordeczki, na dzisiaj się z wami żegnam. Jeśli wam się ten materiał podobał, zostawcie lajka. Jeśli ta seria was jakoś bardziej zainteresowała, to zostawcie subskrypcję. Ja oczywiście zapraszam też na moje live'y. Informacje o nich również znajdziecie na moim fanpage'u na Facebooku. Wszystkie linki w opisie tego filmiku. Na razie!